Funkcja średnia służy do obliczenia średniej spośród podanych wartości. Mówiąc o średniej, mamy na myśli średnią arytmetyczną. Funkcja ta jest zbudowana bardzo podobnie do funkcji suma. Składa się z nazwy, która brzmi po prostu średnia, a w nawiasie tej funkcji znajdują się argumenty, które wyglądają identycznie jak w przypadku funkcji suma. Argumenty te są nazwane liczba jeden, liczba dwa, trzy i tak dalej. Liczba jeden jest to argument wymagany i jest to albo wartość liczbowa podana ręcznie, albo adres komórki bądź zakresu komórek, z których będzie wyliczana średnia. Liczba dwa to argument opcjonalny, czyli może on zostać podany, ale nie musi. Są to kolejne wartości liczbowe bądź zakresy, które mają być brane pod uwagę przy obliczaniu średniej. Spróbujmy przetestować tę funkcję w Excelu. Aby klikać, otwórz plik o nazwie funkcja średnia. W arkuszu średnia jeden znajduje się tabelka z wpłatami. Aby wyliczyć średnią wysokość wpłaty, wystarczy ustawić się w odpowiedniej komórce, w tej, w której chciałbyś mieć wynik, a następnie naciskasz znak równości i wpisujesz nazwę funkcji, czyli średnia. Excel podpowiada nazwy funkcji. Jeżeli podpowiadana jest odpowiednia funkcja, możesz ją zatwierdzić, naciskając klawisz tabulacji. W funkcji tej należy zaznaczyć obszar, z którego ma być wyliczana średnia. Zaznaczę więc wszystkie wpłaty od pierwszej aż do ostatniej. Po zaznaczeniu zamykam nawias i zatwierdzam klawiszem Enter. W ten sposób Excel wyliczył średnią wartość spośród podanych wartości. W arkuszu średnia dwa do policzenia mamy średnie wartości dla poszczególnych lat. W ostatnim wierszu wpiszę tytuł średnia i pod każdą kolumną na końcu wyliczę te średnie wartości. Mogę również, tak jak wcześniej, wpisać średnia, otworzyć nawias i zaznaczyć komórki, które mają być brane pod uwagę do wyliczania tej średniej wartości. Po zaznaczeniu zamykam nawias i zatwierdzam klawiszem Enter. Ta formuła może zostać skopiowana w prawą stronę. Wystarczy, że ją zaznaczysz, a następnie przeciągniesz za uchwyt w prawą stronę. Jeśli chcielibyśmy wyliczyć średnią dla całości, dla wszystkich lat, to oczywiście można to zrobić.
Wystarczy zaznaczyć w funkcji średniej całą tę tabelkę, wszystkie liczby z tabelki. Spójrz. Wpisuję równa się średnia, otwieram nawias i zaznaczę wszystkie liczby z poszczególnych lat. Po zaznaczeniu zamykam nawias i zatwierdzam klawiszem Enter. W ten sposób została wyliczona średnia dla wszystkich lat. Mogę również wyliczać średnią, korzystając z przycisku autosumowanie. Spójrz. Ustawiam się w komórce, w której chciałbym, aby pojawił się wynik. Najeżdżam na przycisk autosumowanie i rozwijam ten przycisk malutkim trójkątem, który znajduje się po prawej stronie tego przycisku. Po rozwinięciu wybieram opcję średnia. W ten sposób Excel wpisze nazwę funkcji średnia za mnie i spróbuję rozpoznać obszar, z którego średnia ma zostać wyliczana. Ten obszar rozpoznany został źle, ponieważ w kolumnie z dwa tysiące szóstym rokiem znajduje się pusta komórka. Poprawię więc ten obszar i po wskazaniu poprawnego obszaru zatwierdzam klawiszem Enter. Analogicznie mogę to zrobić dla kolejnych lat. Spróbuję. Wybieram opcję średnia z przycisku autosumowanie i zaznaczam poprawny obszar. Klawiszem Enter akceptuję. Oczywiście ta formuła może zostać skopiowana w prawą stronę, więc zamiast w kolejnej komórce znowu wyliczać średnią wartość, mogę skopiować tę formułę, która znajduje się w komórce D szesnaście w prawą stronę. W ten sposób wyliczona zostanie również wartość dla kolumny z rokiem dwa tysiące ósmym.